W tym kładzie, znaczy w tym pokłada swoje nadzieje, poprzez to, że ci, którzy takie regulacje przyjmą, będą w jakiś sposób przymuszeni, w jakiś sposób zobowiązani do korzystania z tych technologii. Także tutaj mamy taką próbę unijną raz przyjęcia bardzo zideologizowanych założeń, co ma na przykład wyraz w tym pakiecie klimatyczno-energetycznym, a z drugiej strony narzucania pewnych reguł całemu światu. Czy to się uda? Zobaczymy. Niedługo w Kopenhadze się okaże. Pierwsze przepowiednie mówią, że się nie uda. Popatrzmy w tej chwili na drugi poziom, czyli na miejsce Polski w Europie. Polska w Europie jest krajem bardzo, bardzo biednym. Warto o tym pamiętać. Na tej liście bogactwa, tak jak się patrzy od 90. lat, jeszcze Polska w Europie nie była, ale tam Unia publikuje co pewien czas te PPP, czyli Purchasing Power Price tam i tak dalej. Myśmy się o 3 pozycje przesunęli w dół. Przed tym kryzysem zajmowaliśmy pozycję ostatnią w 25 i trzecią od końca w 27. Warto o tym pamiętać, ponieważ pytanie jest, jaki jest priorytet Polski. Czy przyjmowanie bardzo wysokich standardów europejskich, czy raczej bronienie swojej ścieżki rozwojowej i przymnażanie dobrobytu swoim obywatelom. Według mnie Polska poszła w tym pierwszym kierunku, to znaczy jakby dostosowywania się do standardów europejskich i to jest przyczyna podstawowa naszych kłopotów, ponieważ na polski rozwój nakładane są bardzo, bardzo poważne hamulce i my się w tych hamulcach szarpiemy i to, co tutaj widzimy, częściowo moim zdaniem jest odzwierciedleniem tego szarpania się właśnie z mechanizmami, które do naszego poziomu rozwoju, choćby tu przez pana prezesa przytoczonego konsumpcją energii, są całkowicie nieprzystosowane, ponieważ my nie jesteśmy do tego jakby, no nie jesteśmy chętni utrzymać tylko tak niski poziom, że tak powiem, wobec dobrobytu krajów innych europejskich, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na strukturę dochodu narodowego, jak jest wytwarzany, jakie dziedziny i tak dalej, to Polska okazuje się znowu największą ofiarą tego, ja mówię o krajach średniej wielkości, no bo w niewielkich krajach mogą być różne przypadki, natomiast w tych krajach średniej wielkości i większych my jesteśmy największym z kolei płatnikiem tego pomysłu i tego projektu. No to jest troszeczkę nieszanowanie naszych możliwości finansowych jako państwa, jako kraju, jako gospodarki. No ale co jeszcze jest ciekawsze? Jeżeli popatrzymy na mapę zasobów energetycznych Europy, a taka mapy są produkowane w Unii Europejskiej na przykład, jeżeli się popatrzy na gdzie są zasoby węgla brunatnego i kamiennego na całej mapie Europy, no to praktycznie zostaje tutaj Polska, trochę Niemcy, brunatny, Grecja, tam chyba Bułgaria jeszcze i w zasadzie nie ma. Mówię o poważnych zasobach. Norwegia to ropa, gdzieś takie rzeczy. Francja to praktycznie pustynia energetyczna. I teraz jest pytanie takie, dlaczego Polska przyjmuje strategie, które są absolutnie wbrew zasobom, które posiada? No bo wiadomo, ten pakiet znacząco obniża, czy wręcz może wyklucza wręcz rozwój, obniża efektywność tych zasobów, które mamy. To jest według mnie najpoważniejsze pytanie, przed którym ja Nie znajduję odpowiedzi, bo odpowiedzi polityków mnie nie satysfakcjonują, a jedna odpowiedź polityka właśnie z PSL-u w tej koalicji, nie będę mówił kto, ale to minister mi mówi tak, ale to nie my, to PO podpisało. No tak, PO rzeczywiście podpisało. Polska jakby, jeszcze ostatni element tego na tej naszej układanki i to dotyczy też, dla mnie jest to pewne wyjaśnienie tych elementów, tych problemów, które spotykają przedsiębiorstwa energetyczne. W Polsce, ja nie wiem dlaczego, może mi ktoś odpowie albo ktoś wie, to w kuluarach proszę o odpowiedź, dlaczego Polska się stała takim bojaźliwym narodem? Znaczy, tego nie rozumiem. W Unii Europejskiej, jak mówiłem, 90. lata to jest konkurencja, to jest jeden róg tego trójkąta, 2000 lata to jest ekologia, zrównoważony rozwój, to jest drugi. I trzeci jest w Europie najmniej, tak powiem, poważany i najmniej praktykowany tak zwany security of supply, czyli bezpieczeństwo dostaw czy bezpieczeństwo energetyczne. To jest na trzecim miejscu. W Polsce bezpieczeństwo energetyczne, w wydanej zresztą ostatnio, zatwierdzonej ostatnio strategii, jest na pierwszym miejscu. To jest jak na kraj tak ubogi, no zadziwiające podejście. My mamy pełno tych strachów, tam zakręcą nam ten gaz, nie zakręcą, ale pytanie jest takie, dlaczego my mamy taki niski poziom poczucia bezpieczeństwa, kiedy tak naprawdę no, te kryzysy energetyczne no, są na niewielką skalę i rzeczywiście może nam grożą, ale my jesteśmy na nie wyjątkowo uczuleni. Do czego doprowadza bezpieczeństwo energetyczne? Do tego, że Polska w tej podstawowej wadzie rozwojowej Unii Europejskiej, to znaczy <laughs> ukręceniu głowy innowacyjności właśnie poprzez ukierowanie badań naukowych na bardzo jasno oznaczone cele, na przykład CCS, czy znaczy czysty węgiel, albo i z drugiej strony Polska ma słabe państwo. W związku z tym regulacja, która jest wymagana w takich systemach regulacyjnych, zwielokrotnia słabości europejskie. Na co skarżą się firmy europejskie energetyczne? Na nadmiar regulacji i niepewność jutra. Bo jeżeli ktoś wybudował elektrownię w 90. latach, to przez ten czas do dzisiaj mu się dwa razy świat przewrócił w Europie. A w Polsce ten świat się przewrócił, nie wiem, może ze 40 razy. Ile to prawo energetyczne jest zmieniane, tyle razy warunki gry się zmieniają. W związku z tym, jaka jest podstawowa odpowiedź biznesu? Wstrzymanie inwestycji i czekanie, co się stanie, bo po co wrzucać pieniądze, skoro za rok politycy wymyślą jakieś prawa, które po prostu dzisiaj, o których nawet pomyśleć dzisiaj nie możemy. W związku z tym tutaj na polskim poziomie mamy jeszcze dodatkowe jakby pogorszenie sytuacji europejskiej, polegające na tym, że priorytet polityczny jest pierwszy. Ja właśnie tego nie rozumiem. Polska zawsze była raczej jakaś taka trochę może nawet nieprzytomnie odważna, prawda, nieproporcjonalnie odważna, a teraz staliśmy się takim strachliwym narodem, który ciągle albo się boi zakręcenia kurka, albo to bezpieczeństwo stawia na pierwszym miejscu.
Być może jest na to jakaś odpowiedź, ale ja dookoła siebie nie widzę. Ale widzę to, że dzięki temu hasłu, że tak powiem, sfera regulacyjna, polityczna, administracyjna po prostu bardzo przeważa nad sferą rynkową, której w Polsce bardzo mało jest, a wady tej sfery regulacyjno-politycznej Polski są doskonale wszystkim nam znane i one niestety ciążą na rozwoju tego sektora. Ja nie znam się na sektorze energetycznym, ale na tych sektorach, które się znam, czyli na ropie i gazie, mogę powiedzieć, że ta nieefektywność po prostu bardzo drogo Polskę kosztuje. Że jeżeli się porówna efektywności tych przemysłów europejskich i polskich, to my jesteśmy naprawdę bardzo zasobnym krajem, skoro <laughs> jakby utrzymujemy przemysły, które po prostu są tak dla Polski kosztowne. Nie wiem, jak jest w elektroenergetyce, nie znam się na tym i nie będę się tu wypowiadał, ale zapewniam Państwa, że efektywnościowe elementy w tych dwóch sektorach, którymi się zajmuję, są bardzo, bardzo dla Polski nieefektywne. Co to oznacza? Że na dobrach, na które moglibyśmy wydawać złotówkę, wydajemy 2 złote, czyli ta jedna złotówka nie pójdzie na buty, chleb i tak dalej, i tak dalej. No, nie ma cudów, zwłaszcza w takich biednych krajach, które nie mają możliwości drukowania tak bezkarnego pieniądza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozwolicie Państwo, że krótkie wystąpienia panelistów, którzy by się chcieli odnieść do swoich przedmówców.
Ja tylko
Wiem, że pani minister była pierwsza. Tak, tak.
Tak, ja tu się już od dłuższego czasu. Chciałam mówić o czym innym, ale pana wypowiedź. <laughs> No a jaki pana zdaniem powinien być priorytet polityki energetycznej, jak nie bezpieczeństwo? Klimat? Powiedział pan, no możemy chronić klimat, tylko nieproporcjonalnie do założeń Unii Europejskiej. Odnawialna energia, no możemy sobie dać cel budowanie tam 20% energetyki odnawialnej. Odniosę się do tego, co powiedział tutaj pan.